Wszyscy jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji, wręcz dramatycznej.
I po prostu wszyscy się czujemy zwyczajnie oszukani przez prezesa spółki i no, jakby współpracowników.
Szybko zdobyli moje zaufanie. Wydawało mi się, że naprawdę prężnie działają w całej Polsce.
Poczekałem trzy miesiące i po upływie tych trzech miesięcy dowiedziałem się, że Hreit jednak mi nie odda moich pieniędzy.
Doprowadziło mnie to do momentu, w którym muszę ogłosić upadłość konsumencką oraz upadłość spółki.
Cześć, mam na imię Michał i witam w drugiej części filmu Gorzka prawda o Hreit. Na wstępie chciałbym jednak podkreślić, że naszym wspólnym celem, tak jak poprzednio, jest przedstawienie Wam w sposób rzetelny i obiektywny całej prawdy o deweloperze Hreit. Powiem tak, budowy, które były wstrzymane, nie ruszyły. Nadal stoją opuszczone i niszczeją. Tam, gdzie były tak zwane dziury w ziemi, nadal są dziury w ziemi. Gdzie niczego nie było, nadal nic nie ma. Nawet takie budowy jak Tuwima Gardens w Łodzi czy Formeli siedemnaście w Rumi, gdzie są one w stanie bardzo zaawansowanym, stoją i niszczeją. Gdzie indziej poprzewracano ogrodzenia, które miały zabezpieczać tereny budów. Większość tych budów nie ma już ochrony. Firma ochroniarska, która w sumie ochraniała aż siedemnaście budów, w tym nasze łódzkie, też zrezygnowała z uwagi na niezapłacone faktury. Także wszyscy jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji, wręcz dramatycznej. Ludzie stracili oszczędności swojego życia, inni mają pozaciągane kredyty, na które na ten moment poszło już nawet do dziewięćdziesięciu procent wartości mieszkania. A teraz, jeśli budowa nie będzie realizowana, bank ma prawo zerwać kredyty na preferencyjnych warunkach i z dwóch procent automatycznie przechodzimy na dwadzieścia kilka. Nie wyobrażam sobie spłacać przez lata tak wysokiego kredytu na mieszkanie, którego i tak nigdy nie zobaczę. Także koszmar, który zafundował nam Hreit, będzie trwał jeszcze latami.
Ja na przykład jestem matką samotnie wychowującą dziecko. Naprawdę ciężko zapracowałam na swoje oszczędności. Chciałam je bezpiecznie ulokować, tak żeby mieć jakieś zabezpieczenie. Wiedziałam, że mogę liczyć tylko na siebie. I wtedy właśnie trafiłam na Hreit. Szybko zdobyli moje zaufanie. Piękne prospekty, mnóstwo inwestycji. Wydawało mi się, że naprawdę prężnie działają w całej Polsce.
No cóż, umowę podpisywałam za namową doradcy czy też pośrednika finansowego. Doradca zawsze twierdził, że to jeden z najlepszych, największych deweloperów w Polsce, że mają dużą sprzedaż mieszkań i że sam te mieszkania kredytuje ludziom. Nie sądziłam, że może tak perfidnie kłamać, że budowa jest na ukończeniu, a jej w ogóle nie ma. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zaproponowano mi na przykład przeniesienie środków z innej inwestycji na Opole Barona i przedłużenie inwestycji w Resovia Sky. Zdziwiłam się wtedy, gdyż na Resovia Sky inwestycja, która mi po dwóch latach się skończyła, okazało się, że nie jest jeszcze ukończona. Miałam nawet obietnicę, że zostanę wcześniej spłacona, więc przedłużyłam umowę. Po ponad roku od tego momentu dowiedziałam się, że nie są nawet wylane fundamenty. Uważam, że zostałam w tym momencie zwyczajnie oszukana. Po zainwestowaniu kolejnych pieniędzy na ukończenie tak zwanej dziury w ziemi, doradca zerwał ze mną kontakt. Hreit ogłosił restrukturyzację, a ja zostałam sama z problemem. Na ten moment sprawę skierowałam do prokuratury. Niestety nie stać mnie na kosztowne postępowania sądowe, co nie oznacza, że nie robię nic w tym kierunku. Działam aktywnie, piszę pisma do różnych instytucji.
Niektórzy mieli trochę więcej szczęścia i dostali w tym roku, w końcu, po wielu latach oczekiwania i niekończącego się stresu, pozwolenia na użytkowanie swoich mieszkań. Ale ile to ich zdrowia kosztowało, tylko oni wiedzą. Ale czy to na pewno koniec ich problemów? Jak będzie z jakością oddanych mieszkań? Co będzie z ewentualną rękojmią? Czy będą mogli liczyć na szybką i sprawną reakcję Hreit, który przecież nie podpisywał umów bezpośrednio z mieszkańcami, tylko były one zawierane ze spółkami celowymi, z których to przedstawicielami obecnie też praktycznie nie ma żadnego kontaktu? Pozamykane punkty sprzedaży. Pracownicy, którzy w nich byli, podobno przeszli na pracę zdalną i szukaj wiatru w polu. Niestety, boimy się, że nigdy nie odzyskamy naszych środków, że w końcu zostanie ogłoszona upadłość, która może trwać nawet dziesięć lat i więcej, a jej koszty mogą być tak ogromne, że w finale dla nas nic nie zostanie. Niestety nie jest to wykluczone. Wniosek taki już wpłynął, ale obecnie sąd musi najpierw wydać wyrok odnośnie ewentualnego umorzenia restrukturyzacji, o co wystąpił wcześniej nadzorca sądowy, który to zajmował się restrukturyzacją Hreit. Jego pogląd o braku podstaw do dalszej restrukturyzacji podzielił również sąd pierwszej instancji. Obecnie jednak, po złożeniu zażalenia przez Hreit, sprawa jest rozpatrywana wyżej przez sąd apelacyjny. Także żyjemy w niepewności i nie wiemy, jakie będą dalsze losy Hreit i nas samych.
Jestem inwestorem w jednym z projektów Hreit. Mieszkamy z żoną w małym domu na południu Polski, żyjemy raczej oszczędnie i staramy się przygotować na trudniejsze czasy. Mój kontakt z Hreit rozpoczął się od tego, że zadzwonił do mnie pracownik Hreit, pan Mateusz, który opowiadał mi o planach budowlanych i rozwoju firmy. Dzwonił wielokrotnie, nie wiem skąd miał mój numer telefonu. Po wielu rozmowach pojechałem do ich biura w Katowicach, dostałem materiały informacyjne, w internecie też można było znaleźć dużo informacji o Hreit jako wiodącym polskim deweloperze. Na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wpłynęły na moje konto w banku środki z wykupu innych obligacji i wtedy postanowiłem za te pieniądze zakupić udziały w projekcie Hreit Apartamenty Młynówka w Oświęcimiu. Przy podpisywaniu umowy u notariusza okazało się, że treść umowy była bardziej skomplikowana niż to, co znalazło się w informacjach, w materiałach informacyjnych. Na przykład za kwotę sto tysięcy złotych kupowałem udziały warte dziesięć tysięcy złotych. Ale pracownik Hreit zapewniał, że to jest standardowa procedura, że zawsze tak robią, a z pieniędzmi w Hreit nie ma problemu. Oprocentowanie, w moim przypadku to było stałe siedem procent, wydawało mi się normalne. Mój niepokój wzbudziły kary, które pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku U O K I K nałożył na Hreit za naruszenie zbiorowych interesów konsumentów. Chodziło głównie o nieinformowanie o ryzykach, a podkreślanie jedynie korzyści i pewności tego typu inwestycji. Zaraz po tym z internetu zniknęły strony na temat Hreit, których właścicielem był Hreit, na których informowano o sukcesach w pozyskiwaniu kolejnych środków od inwestorów oraz o postępie prac na budowach. A nieco później pojawiły się pierwsze artykuły w mediach mówiące o tym, że niektóre inwestycje Hreit to tak zwane wydmuszki. Na początku roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, zgodnie z umową, zwróciłem się do Hreit z prośbą o wykup moich udziałów. Usłyszałem, że muszę poczekać trzy miesiące na zakończenie okienka wykupowego, ale to miała być tylko formalność, bo inne wykupy w tym czasie, tak usłyszałem, szły bez opóźnień w tym samym trybie. Poczekałem trzy miesiące i po upływie tych trzech miesięcy dowiedziałem się, że Hreit jednak mi nie odda moich pieniędzy. Zaproponowali mi natomiast przedłużenie terminu zwrotu środków o kolejne dwa miesiące. Zgodziłem się, bo nie bardzo miałem inne wyjście. Ciekawe jest to, że obecny wówczas u notariusza w Katowicach pracownik Hreit z uśmiechem na twarzy zaproponował mi kolejną inwestycję. I wiem, że nie tylko ja byłem w podobnej sytuacji. A zaraz potem Hreit ogłosił zawieszenie wszelkich spłat i restrukturyzację.
Zastanawiające jest też to, z czego Hreit planuje dalej budować, skoro nam, nabywcom, pozwolił, i to za swoim pośrednictwem, wycofać środki pozostające na rachunku powierniczym. Przecież w planie restrukturyzacyjnym wskazywał, że na rachunku powierniczym ma jeszcze około siedemdziesiąt milionów złotych. Poza tym zastanawia mnie jeszcze, na co w ogóle zostały przeznaczone pieniądze inwestorów. Myślę, że nie na budowy, bo jest ich zbyt mało, a przecież są to kwoty rzędu około jednego miliarda złotych.
Śledzę uważnie informacje związane z postępowaniem restrukturyzacyjnym i moim zdaniem, jeżeli Hreit będzie dalej tak zarządzany jak jest, to upadnie z hukiem. W procesie restrukturyzacji Hreit jest reprezentowany przez jedną z najdroższych w Polsce kancelarii prawnych. Ta kancelaria słynie z tego, że jest mocno usadowiona w polskich realiach wymiaru sprawiedliwości oraz z tego, że wierzycieli, takich jak ja, puszczają w skarpetkach. To są prawdziwi, specja- prawdziwi specjaliści. Dziwne jest to, że Hreit nie ma pieniędzy na prowadzenie budów, ale ma pieniądze na jedną z najdroższych kancelarii prawnych w Polsce. Do tego dochodzą zobowiązania Hreit wobec podwykonawców. To są kwoty, według moich informacji, liczone w setkach milionów złotych. Hreit nie płacił za wykonane prace i usługi, a wystawiane przez podwykonawców faktury uznawał za sporne i obciążał tych podwykonawców karami.
Chciałbym opowiedzieć o mojej współpracy z Hreit i o tym, dlaczego uważam, że zostałem oszukany. Byłem wykonawcą na dwóch budowach. Po negocjacjach z kierownikiem przystąpiliśmy do realizacji pierwszego projektu. Bardzo krótki termin realizacji zlecenia narzucony przez Hreit, trzy i pół miesiąca, być może i byłby realny, gdyby nie było problemów w postaci opóźnień w płatnościach. U nich działało to na takiej zasadzie, że po wystawieniu protokołu odbioru za dany etap czekać trzeba było trzydzieści dni na pieniądze, a my po wystawieniu pierwszej faktury pieniądze dostaliśmy dopiero po siedemdziesięciu pięciu dniach. Która firma poradziłaby sobie na tak dużym froncie, sto jeden mieszkań, przy tak dużych opóźnieniach w płatnościach? Po dwóch miesiącach od rozpoczęcia, gdy sytuacja przez chwilę się ustabilizowała, popełniłem błąd w postaci podpisania umowy na drugą inwestycję. Mimo opóźnień w płatnościach nie było mowy o aneksie do umowy przedłużającym termin realizacji zlecenia. Celowe taktyki kierowników budowy w postaci problemów z odbiorem technicznym poszczególnych etapów były też tam na porządku dziennym. Po pięciu miesiącach współpracy znów wszystko zaczęło się sypać. Moja firma nie dawała już rady realizować inwestycji przez brak środków. Pewnego dnia po kłótni z kierownikiem regionalnym o pieniądze Hreit wysłał mi wypowiedzenia z dwóch budów, naliczał kary umowne na blisko pół miliona złotych oraz wysłał pismo, że jeżeli jeszcze raz wkroczymy na teren budowy, to będzie zmuszony wezwać policję.
Przetrzymali mój materiał warty blisko dwadzieścia tysięcy złotych oraz nie rozliczyli wzajemnych należności w postaci zaczętych etapów inwestycji. Gdzie tu jest sprawiedliwość? Po całej współpracy musiałem zwolnić siedem osób, wpadłem w długi w hurtowniach na poczet materiałów, które brałem na realizację ich zleceń na blisko dwieście tysięcy złotych. Doprowadziło mnie to do momentu, w którym muszę ogłosić upadłość konsumencką oraz upadłość spółki. Nie posiadam środków na walkę w sądzie i nigdy pieniędzy już nie odzyskam. Wiem, że jest mnóstwo osób w sytuacji podobnej do mojej. Na pewno jest tego więcej, ale niestety są równie bezradni jak ja. Po takim ciosie nie każdego stać na batalię w sądzie z ich prawnikami.
Osobnym tematem są pośrednicy, którzy sprzedali, sprzedawali te udziały ludziom takim jak ja. To są pracownicy Hreit, ale także duże ogólnopolskie firmy z branży finansowej, dobrze obstawione prawnikami. To można sobie znaleźć w internecie. Oni za nic nie odpowiadają. Oni nic nie wiedzieli. Jed- nawet gdy już było oczywiste, że Hreit ma poważne problemy, w drugiej połowie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, oni nadal pchali do ludzi te trefne inwestycje, twierdząc, że wszystko jest w porządku, a branża budowlana i mieszkania to najpewniejszy sposób lokowania pieniędzy.
Jedno jest pewne, gdyby obejmował nas deweloperski fundusz gwarancyjny, to nie musielibyśmy się teraz martwić, co się z nami stanie. W tym roku wiosną fundusz ten dokonał właśnie pierwszych wypłat. My niestety nie zostaliśmy objęci tym funduszem. Dlaczego? Bo jak się okazało, tuż przed wejściem w życie nowej ustawy, która nie obejmowała inwestycji, w których sprzedaż mieszkań rozpoczęła się jeszcze przed lipcem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nasz deweloper, w moim odczuciu, celowo w ostatniej chwili w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w prawie każdej ze swoich inwestycji zawarł od jednej do kilku umów ze swoimi pracownikami. Przez co nie podlegamy tej ochronie. Taka sytuacja masowego zakupu mieszkań przez pracowników Hreit powtórzyła się w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Na kilka dni przed złożeniem wniosku o restrukturyzację Michał Sapota sprzedał około sto mieszkań swoim pracownikom. Wierzyciele, obawiając się wyprowadzenia majątku, zadali to pytanie przez system sądowy. W odpowiedzi Michał Sapota zaprzeczył, twierdząc, że to tylko obejście ustawy i będzie można sprzedać te mieszkania na cesjach, gdzie nabywcy mieszkań nie mogli korzystać z cesji. W moim odczuciu były to celowe działania, żeby nie objął nas deweloperski fundusz gwarancyjny, co dla dewelopera wiązałoby się z dodatkowymi kosztami i obowiązkami, tym bardziej, że jak się okazuje, obecnie z ksiąg wieczystych niektórzy pracownicy są właśnie wykreślani. Zadziwiające jest to, że nie słyszałem, aby deweloper komukolwiek wyraził zgodę na rozwiązanie umowy i zwracał środki.
A tymczasem rozwiązuje kolejne umowy ze swoimi pracownikami, którzy zakupili te mieszkania i, jak rozumiem, za darmo nikt ich nie sprzedał, więc otrzymali również zwrot wpłaconych środków? Czyżby byli na innych warunkach niż my, nabywcy? Poza tym, czy pracownicy, którzy kupili po kilka, a nawet kilkanaście mieszkań, mieli na to środki? Mam nadzieję, że tą i inne kwestie wyjaśni łódzka prokuratura, która w ostatnim czasie objęła postępowania prowadzone przez inne prokuratury w kraju, a dotyczą one wszystkich grup poszkodowanych. Biorąc pod uwagę skalę problemu i ogrom wniosków, dla odciążenia Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi, zeznania obecnie mogą być przyjmowane w całej Polsce.
Chciałbym opowiedzieć swoją historię współpracy z Hreit jako inwestora w udziały, a później w pożyczki. Moja przygoda zaczęła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy to mój obecny doradca, zresztą znajomy też z innej instytucji kiedyś finansowej, zaproponował właśnie inwestycje w nieruchomości typu private equity, gdzie właśnie środki prywatnych inwestorów były przeznaczone na budowy, no w tym wypadku mieszkań. Zaczęliśmy wpłacać konkretne sumy pieniędzy na daną inwestycję, a zabezpieczeniem całości inwestycji był akt notarialny, który stawaliśmy się nie tylko udziałowcami spółki, ale również właścicielami gruntu, na którym spółka budowała mieszkania. Także było to w jakiś sposób zabezpieczenie. Faktycznie umowy były podpisywane w kancelariach notarialnych z zabezpieczeniem, gdzie faktycznie w akcie było zawarte, że przejmujemy udział w danej spółce, która jest właścicielem danego gruntu i faktycznie wyglądało to wszystko dobrze do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W tym czasie udało mi się nabyć kilkanaście takich udziałów w spół-, w różnych spółkach, które te mieszkania budowały. Dostawałem regularnie raporty, gdzie byłem informowany o tym, jakie są postępy poszczególnych budów. Faktycznie były te zdjęcia pokazywane, gdzie kolejne te budowy rosły. No jakby nie było podejrzeń, że coś niedobrego się z tym wszystkim dzieje. Dostawałem te odsetki, czy nawet wszyscy kwartalnie i było one regularnie faktycznie wypłacane i wszystko było jak należy. Ale właśnie nastąpił ten pamiętny koniec czerwca, kiedy pierwszy raz przestały być wypłacane odsetki za, za te nasze inwestycje. Od tamtego momentu już nic nie wpływało na konto, ani ze zwrotów tych środków, które miały być zwracane po osiemnastu lub dwudziestu jeden miesiącach, w zależności od tego, jaka była umowa podpisywana. I te środki już więcej nigdy nie spłynęły. I to nie tylko do mnie, po prostu jesteśmy na tej naszej grupie, także już nikt wtedy pieniędzy nie otrzymywał. Doradcy nadal oczywiście zapewniali, że wszystko będzie dobrze, że to tylko chwilowe problemy, że nadal jest, nadal te budowy się realizują, że może to wszystko wróci na właściwe tory. No niestety nie wróciło. Okazało się, że firma ma problemy poważne finansowe, że planuje restrukturyzację, że te środki nie będą wypłacane. Zaproponowano nam Jakby uczestnictwo w tej restrukturyzacji, podpisanie zgody na restrukturyzację w zamian za odroczenie tych płatności. Przy, przy czym odroczenie płatności nie miało być o kilka miesięcy, tylko naprawdę o kilka lat. Prawda jest taka, że wszystkie środki, które były z tych inwestycji i były nierozliczone, mimo że już są, powinny być rozliczone, no to te środki nie wpłynęły i na razie nie widać, żeby miały wpłynąć. A też zainwestowałem własnych pieniędzy poważniejsze kwoty, bo były te rzędu prawie miliona złotych sumarycznie i z tych pieniędzy poza tymi odsetkami no nie odzyskałem do tej pory nic. Mija trzeci rok od rozpoczęcia moich pierwszych inwestycji i tych pieniędzy nie ma. A skala jakby całego przedsięwzięcia jest ogromna, bo samych inwestorów pokrzywdzonych są to środki około miliarda złotych liczone, więc także jest to bardzo duża suma, ale tak naprawdę realnie, jeżeli mam tak podsumować, to nikt z nas już nie wierzy, że, że cokolwiek się uda tutaj wywalczyć realnego, że kiedyś te środki spłyną, a jeżeli jakiekolwiek spłyną, to będą to dosłownie niewielka część tych, tych środków i to prawdopodobnie za wiele lat. I po prostu wszyscy się czujemy zwyczajnie oszukani przez prezesa spółki i no, jego współpracowników. No.
Emisja pierwszej części filmu Gorzka prawda o Hreit zbiegła się w czasie z dniem, w którym prezes Michał Sapota został zatrzymany przez łódzką prokuraturę w celu przesłuchania. Zobaczmy, co ciekawego pojawiło się w prasie od tamtego momentu. Czytając nagłówki, trudno nie odnieść wrażenia, że tak źle jeszcze nie było. Staraliśmy się znaleźć specjalnie dla Państwa choć jeden pozytywny artykuł o Hreit. Z przykrością muszę przyznać, bezskutecznie. To nie koniec złych wieści w tym roku. Prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów nałożył łącznie ponad cztery miliony złotych kary na H R E Investments oraz dziewięć spółek należących do jej grupy kapitałowej za uchylanie się od przekazania informacji, o które urząd zapytał w postępowaniu wyjaśniającym dotyczącym praktyk naruszających zbiorowe interesy konsumentów. Przedsiębiorcy zwlekali z udzieleniem odpowiedzi na pytania U O K I K i przekazaniem dokumentów, ostatecznie zrobili to z opóźnieniem. Jak widać, nad Hreit zbierają się ciężkie chmury i nic nie wskazuje, aby coś mogło je rozgonić.
Na koniec chciałbym podziękować wszystkim naszym gościom. Zapraszam również do zapoznania się z artykułami prasowymi, programami telewizyjnymi i innymi. Linki są umieszczone pod filmem w opisie. Będę tam zamieszczać specjalnie dla Was najnowsze informacje o Hreit, tak abyście mogli być na bieżąco. Do usłyszenia, Michał.